Dzień dobry i witajcie. Bez zbędnych wstępów zapraszam do wysłuchania. Znamy już finalistów World Fantasy Awards. W kategorii powieści są to The Tainted Cup autorstwa Roberta Jacksona Bennetta, The Fox Wife autorstwa Yang-Shi Chu, The Bog Wife autorstwa Kay Chronister, The Bright Sword autorstwa Lwa Grossmana, The Wings Upon Her Back autorstwa Samanthy Mills. W kategorii nowelek Crypt of the Moon Spider autorstwa Nathana Ballingrudha, In the Shadow of Their Dying autorstwa Michaela F. Fletchera oraz Anny Smith Spark, Yoke of Stars autorstwa R. B. Lemberg, The Woods All Black autorstwa Lee Mandelo, The Butcher of the Forest autorstwa Premee Mohamed. W kategorii krótkiej fikcji Our Best Selves autorstwa Hirona Ennesa, Godskin autorstwa C.L. Hellisen, The Vampire autorstwa P.H. Lee, Raptor autorstwa Maury McHugh, Everything in the Garden is Lovely autorstwa Hanny Young. Klasycznie już to nie są wszystkie kategorie. Resztę znajdziecie pod linkiem w opisie. Mam szczerą nadzieję, że Zatruty Kielich, The Tainted Cup, zwycięży. To naprawdę dobra książka. Chętnie też poznam wasze typy. Wpisujcie w komentarzach. W dniach 9 i 10 sierpnia odbędzie się szósta edycja Gorzowskiego Festiwalu Fantastyki Gorcon. Na razie nie wiadomo wiele więcej. Tyle tylko, że wydarzenie odbędzie się w drugim liceum ogólnokształcącym oraz że za organizację odpowiada Stowarzyszenie Fantastyki Stosowanej. Nie mając zbyt wielu informacji, ciężko mi cokolwiek więcej o nim powiedzieć, ale teraz przynajmniej wydarzenie jest na waszych radarach. W sieci pojawił się trwający nieco ponad 9 minut fragment słuchowiska Cylinder Van Troffa autorstwa Janusza A. Zajdla. Za produkcję odpowiada wydawnictwo Aleksandria oraz studio Fonoryt. Myślę, że warto zwrócić uwagę. Dwie informacje dotyczące trzeciej części filmowej Diuny. Po pierwsze, nie, nie pomyliłem się. Film, mimo że byłoby to całkiem logiczne, nie będzie nazywał się Mesjasz Diuny. Co jest nieco dziwne, bo wszyscy tak właśnie o nim wstępnie mówili. Z oczywistych powodów. Po drugie, internet dobiegła niedawno informacja, że cała trzecia część kręcona będzie IMAXowymi kamerami, co wywołało niemałą ekscytację. Wszystko wskazuje jednak na to, że jest to nieporozumienie i podobnie jak przy poprzednich częściach, IMAXowymi kamerami kręcone będą tylko niektóre sceny. Co, jak zauważa serwis Variety, oznacza, że jedynym filmem nakręconym w całości przy ich użyciu jest Odyseja Christophera Nolana. Zdjęcia do Diuny zaczynają się już za chwileczkę, już za momencik, a premiera przewidziana jest na grudzień przyszłego roku.
Z okazji zakończenia pierwszego sezonu Pamiętników Mordbota serwis Reaktor, dawniej Tor, opublikował całkowicie nową i całkowicie darmową noweletkę z tego uniwersum. Marta Wells, autorka serii, pokusiła się o napisanie 7,5 tysiąca słów dla naszej zbiorowej przyjemności. Cóż, link macie w opisie. Całość jest po angielsku, ale tego można się było spodziewać. W sieci pojawił się trailer filmu Red Sonja. Wygląda jak typowa sieczka, w komplecie z eksplozjami, zbroją bikini i umiarkowanie udanymi potworami CGI. Ma szansę być ciekawym filmem, jeżeli ktoś właśnie czegoś takiego szuka. Link do zwiastuna znajdziecie w opisie. I to już wszystko, co mam dla Was w tym tygodniu. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia za tydzień. Paskud.